Kupiliśmy szafę i montujemy ją prawie o 22? Tak. <laughs> Jest praktycznie w kolorze ściany. I czy to dobrze? Nie wiem. I cicho, ja to widzę, poradzimy sobie z tym pod koniec odcinka. <laughs> I zobaczcie ten patent, nie było opisanych śrubek tak prawidłowo, mój facet je pojmował, na karteczce rozpisał i tak jest. Nasz podział obowiązków jest równy. On tutaj wszystko robi, a ja nagrywam i mam dobre oświetlenie. Mam w sobie moc niezwykłą, dobre światło łapie, kiedy chcę. <laughs> Sorry, jestem już zmęczony. Trochę dokręcimy. 22 i mamy tyle. Bzum, bzum na nogi. Tada! No powiem wam, że całkiem ładna. Zagadki. W ogóle doradziła nam Weronika, więc dzięki. Teraz na mój sekret, kim jest mój chłopak. <laughs> Przerwa na frucht mix. Mamy 23. I jeszcze musimy złożyć komodę. Dajcie mi 5 sekund, złożymy to i wam pokażę, bo mi się już nie chce nagrywać, ok? Już efekt końcowy, poczekajcie chwilę. Przejście! Bła, jeszcze to robimy. Tak teraz wygląda korytarz. Zaraz przewiercimy obraz i taki panel w komplecie na tę ścianę. Zrobimy to, zaraz wam pokażę efekt finalny, ale przypomnę wam jeszcze, jak to przedtem wyglądało. Naprawdę błazeriowo. <laughs> A później tak to wyglądało. Część robiliśmy sami, część z fachowcami. Dobra, dobra, ale pokażę wam teraz cały korytarz. Tada! Na drzwi nie patrzcie, i tak będą wymienione. Jestem zadowolony. Cyk! No to nara!